Jak telefon wyciąga mój chłop. 997. Po dachu mi skaczą.
Swerve from the curb, baby, run around like caveman. What you can't step in the shop is for the made man. Stop and look around, all the crew who's waving. You're never gonna stop the show. You know we're good to go, we're gonna hype it now. We're never gonna stop the show. Come and set to blow. Do you get me now? You're never gonna stop the show. Can't hold the flow like you didn't know. You're never gonna stop the show. 'Cause it's hot right now, so original. Now that's how we get wild with beat and bassline. Come catch a ride, we ain't here to waste time. I was brought to talk line, you wild out and snort line. All fucking that.
Maniox, witam was w pierwszym odcinku z Dying Light The Following na konsolę PS4. Jest dzisiaj ze mną
Typek, siemano wszystkim.
i razem będziemy napieprzać zombiaczki. Dobra, mamy jakąś pierwszą misję. Pomów ze Spike'iem. Przed chwilą ukończyliśmy jakże długi tutorial.
Fascynujący prolog.
Piękny. Mało się nie zesrałem, kiedy ten prolog przechodziłem. Kurde. Dobra. Czekaj. Aha, bo w bezpiecznej strefie nie można mieć broni. To lecimy z tymi frajerami od razu. Ja to muszę się troszkę odstresować po tym prologu. Kurwa, dziady jebane, kurwa. Oczywiście poziom hard, żeby nie było za łatwo. Odpalony został, także... Kurwa, dawaj go, dawaj go, pedała, kurwa. Pa. Jaki dual shock mi się rozładowuje, jak mnie to kurwy zombiaki jedzą. Dawaj go, na pizdę frajera. Dobra.
Jak ja go kluczem francuskim, kurwa.
Jak ja mu kopa na plecy, kurwa. Normalnie zbutuję go jak kibic Legii. Kurwa, z góry zeskoczył, ty. Samobójca. Dobra, walić te zombiaki.
Dobra, co, lecimy, nie?
Ta, na misyjkę polecimy. Many, many zarobimy. Jak my parkour, le parkour. Vive la France, kurwa. O, zajebałem nogi sobie, połamałem.
No, ja chyba też.
<laughs> Uważaj! Kurwa, zombiaki jebane, brudne. Pierdalaj, Rychu. Wzrost poziomu siły. No i co to mi daje? Pytanie. Mam jakieś 3 punkty w 3 skill drzewkach do rozdania, ale tu nie ma czasu, bo te kurestwa chodzą wszędzie.
Nie wiem, ja tu coś sobie rozdałem przed chwilą, nie wiem w co, nie wiem po co, na co i do czego, ale...
Przetrwanie dla początkującego. Naucz się wytwarzać najbardziej podstawowe rzeczy. Bierę. To mamy. Wskazówka do biegacza to pierwsze też. Co to? Unikaj ataku wroga. R1. Z odskok mogę robić. I jeszcze tu mamy ogłuszenie. A, to lubię, ale atakować z precyzją. Każde trafienie wroga bronią wybuchową w klatkę piersiową, w głowę może go ogłuszyć. Bierę. Rozdane. <clears throat> Lecimy do celu. Jak ja rzucam petardę, żeby te frajerstwa odeszły od nas. Kurwa, Rychu, odejdź.
No co za bucik?
Dobra, co, lecimy, nie?
Ta, lecimy do misyjki. Pomówić ze Spike'iem. Pa, jak tyle parkour jest. Aha, to czekaj. To ten, co tutaj był, dał te petardy. Oczekiwanie na innych graczy. Fajnie, fajnie, że wszyscy muszą to...
Aha, bo ty w środku jesteś, dobra.
Ta jest.
Spoko, zajebałem się mułem.
Crane, na początek świetnie się bawiłeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, to do mnie. A na start masz latarkę UV i tego pilota.
Ty, jak on wygląda jak ten aktor z filmu Django. Nie wiem, czy oglądałeś, ale kurwa bez kitu.
Wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo latarni i uruchom ją pilotem.
Z Django, nie wiem jak on się DiCaprio nazywał, czy chuj wie jak.
Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
A jak ja zaczynam gadać, to możesz tego?
Ale musisz teraz wrócić do wieży. Jake zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Anulować to? Pominąć?
Nie.
A to dobrze.
A ty, ale to jest dobre, bo jeżeli on gadał, to on pierdolił do ciebie, czy do mnie, czy bo on gadał w liczbie pojedynczej.
No do mnie...
Chyba bezczelny, a my są we dwóch, kurwa.
<laughs> Bo on osobno, bo on ma streeta takiego, że widzi jednego. Wiesz, o co chodzi?
Ty, chodź tu, ty, w klasy poskakać można, ty, patrz, maniek, kurwa.
Ale ty na jednej nogie musisz mieć jedną nogę, ale rozumiesz, jedną nogę, jedna nogia, druga, tu dwie, i tu znowu jedna, i tu dwie, i tu jedna, i ja kurwa dostaję dom i zrzut.
Jak my... No, to teraz, gdzie?
O, tutaj narysowaną masz rozpiskę na prawo. <laughs> Ręce, kurwa.
A na wstecznym też, ty, patrz, jak ja tu, ja, patrz, ty, jakie skillsy, patrz, jak ja z ósemki na jedynkę od razu.
O kurwa, patrz. Ty, ale jak ty to... Tego, tego, tego? Jak to tańce pojebańce jakie. <laughs>
<laughs> Bracia pierdolec, kurwa.
Bracia pierdolec. O kurwa. Ty, czerwony krzyż. To będzie zrzut. To Hizi jest. Będzie zrzut, kurwa. Chuj tam. Bidny się wytarzał spod samochodu.
Dobra, gdzie my mamy iść?
Kurwy, zostawcie mnie. Tu na górę gdzieś mamy wleźć, ale... O. Co tu się... Aha, ty petardy rzuciłeś i myślę, wojna wybuchła. O co tu chodzi?
Jak ja nic nie rzucałem, o, jak ja, ty, bakterię znalazłem.
To ja? <laughs> Jaką bakterię?
Ty! Kurwa, pa! To idziemy.
Czekaj. Gdzie ty jesteś? Tu... Kurwa, ale jebłem na glebę.
O kurwa, chamy. Ty jeden hapsa, jak ja leżę. Nie.
To jak idę cię podnieść. Na harakiri, tu frajery.
Co? Jak ja nie żyję.
Jak ty leżysz, pijany u mnie. I co teraz? Czekaj, bo mnie kurwa, to widzisz, no to jest właśnie urok grania na hardzie, tu wiesz.
Aha, a, dobra, mnie odrodziło w bezpiecznej strefie. Spoko. To jak ja tam lecę do ciebie normalnie.
Ja. Normalnie jak ty lecisz do mnie, tylko że pewnie po śmierci tracisz jedynie co to kasę.
Ty.
Najprawdopodobniej kapuchę.
Pierdolisz.
No, kapuchę tracisz. Oczekiwanie na innych graczy. No i elegancko, jak ja sobie czekam na dachu jak kot.
Jak ja kurwa zabiję chłopa, który mi ukradł kapuchę. Kurwa, chamy jedne. Nie dość, że biedny jestem, to jeszcze mi kasę ukradną, nie?
<laughs> Pa, jak kurwa małpiszą wskakuje. Pa. <laughs> Jak tyle parkour chyba uczyłeś się <laughs> Kurwa, jak to komicznie wygląda, nie? Pa, pa, kurwa, przez dziurę w dachu. Jak telefon wyciąga mój chłop. 997.
Okej.
Po dachu mi skaczą.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Też masz teraz taki kolor? Jak na haju?
No.
Jak tu chyba flaszka poszła.
Jakby mi się srać chciało, a bym nie mógł się wysrać. <laughs> To taki kolor widzę przed oczami.
Ty, jak tu skrzynia jest i ja tu kałacha dostaję. Ta dezodorant na bakterie. <laughs> I kawę, kurwa, ty zaparzymy kawę. Zbiornik z wodą mamy.
A ja alkohola dostałem.
Czyli to jest...
Normalnie.
To ty co innego dostajesz.
Jak ja będę chlał.
Jak to jest jakiś randomowy lód. O, sofa, jak ja bierę ją do domu.
O, cegła. Można wziąć.
<laughs> Bierz cegłę, zbudujemy razem dom. Dobra. <laughs> Dobra, jak tu wejść? Obstawiam, że tędy. Jak my bierzemy normalnie na meczyk...
To my na górę mamy, tak?
Upa, skopa wziąłem. Jak my bierzemy tą sofę na meczyk. Miganie w chuj. U ciebie też świeci się u mnie ta moja latarka.
No.
A to dobrze zrobiona. No dobrze zrobili grę. Dobrze. Pa, jak on chyba kurwa ma rękaw rozcięty. <laughs>
Zacerować dziurę trzeba.
Ja, czekaj, gdzie tu iść? Tutaj. Wejdź do windy.
O.
O, będzie cud scenka będzie, cud scenka będzie. Jak ja tu wira.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie w wieży. W końcu nadarza się okazja spotkania się z Breckenem twarzą w twarz i potwierdzenia jego tożsamości.
Jade to ta moja żona. No dobra. Nie, nie ma filmu. Trzeba dojść jeszcze.
No i co chuju, jak my we dwóch, to powiedz 30, 31 i 32. Kurwa mać, nie.
Niedorozwój pierdolony.
Oni wszyscy tak gadają, kurwa. O, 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 o!
Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą.
Wiadomo, kto to jest, jak ja lubię.
Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Ja, ona ma włosy jak Predator, bez kitu.
Ty się ledwo trzymasz na nogach.
Uja.
Potrzebujemy cię żywego, baranie. Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie.
Co?
A jak ja dopiero tam wchodzę, normalnie.
Brecken? Lena?
Normalnie. Pa, będziemy pewni siebie?
Może ty do niego przemów.
31 i 32. <laughs> Znaczy 32.
Kto to jest?
32.
Tak jest, 31.
Tak, Crane.
No, normalnie.
Słuchaj, Brecken, tego tylko
No ale
Czuję się jak w tym.
nam brakuje, żebyś znów tam polazł.
dlaczego ty 31, a ja 32? Dlaczego ja jestem kurwa gorszy?
Możemy znaleźć inny sposób, bez
Ty.
Nie no, ty...
narażania ciebie.
No jak ty
Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
jesteś cyfrę wyżej.
Jasne, tak.
No ale ja drugoplanowy, kurwa, oni cały czas pierdolą 31.
Crane mówi, że chętnie.
O kurwa, ty. Wkurwił się.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się.
Po co my gadaliśmy, pa, jak on do nas idzie?
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy.
Jesteśmy zieloni jak szczypior.
A Lena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży,
No sam jest zielony jak szczypior.
A ja chcę być jak koperek i chuj.
żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
Też jest. <laughs>
Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa.
A to nie ten, co go na początku zjadło? Nie.
Działasz.
To nie on. Chyba. Pa.
A to nie jest ten, co w tym siedział?
Ruszaj, Crane.
Gdzie?
Co w prologu musiałeś mu alkohol podać, bo chłop potrzebował trunku.
Jade, masz chwilę?
Pewnie.
A może ty...
Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
To nie jest ten?
Nie wiem. No nie miał...
To on w kiblu siedział?
<laughs> No, siedział. Pa, jak ta typiara ze szlugą, pa, od razu do mnie, ty.
Czym powinieneś wiedzieć.
Daj ognia.
Nieźle wtedy oberwał.
<laughs> Nie ma.
Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać.
A to pani lekarka.
Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Aha.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki.
Czyli ten, jak on na
Poszło tego w
Ty,
zioło kopcie.
cholerę.
a czemu ona ma oczy
Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda.
jakby najebana była?
Ona zioło jebie, ty.
Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Lena?
Patrz.
Myślę, że facet nie do końca ma po kolei głowy, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Kurwa, co to, jak to wygląda? Otwórz oczy, kobieto, kurwa.
Jego matka cierpiała na padaczkę i on
Dobra.
Jak ona najebana chyba.
co miesiąc przychodził do niej. Kobieta nie żyje od 2 lat. Ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy.
No bo jakie zioło pali zamiast szluga.
Gazi lubi rutynę,
No takie...
Popatrz, czy tam skręta nie jada.
a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Jak ja kolczyka bym jej zabrał i sprzedał na pchlim targu. Pewnie coś warte.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem skąd.
O i chuj. Nie lubi mnie, nie będzie ze mną rozmawiała, o rury się oprze i będzie szluga kopcić. <laughs> Idziemy z tej meliny, kurwa. Idziemy z tej meliny. Gdzie ty pobiegłeś?
No gdzie ty żeś poszedł? Aha.
Aha, ja za nisko. Czekaj, ja za nisko. Jak ja za nisko.
No aha, ty, ale co my...
A co, a też... Ty masz latarkę przyklejoną na taśmę na... <laughs>
Też, kurwa.
To?
Na prawym ramieniu masz latarkę na taśmie, ty, na super tego.
Ty, jak ja zaraz normalnie...
Power tape, kurwa, nie urwiesz.
<laughs> Opa, złóżmy razem rower, kurwa. Steel? Tools. Dobra, tak. Basketball. Ja.
Tools, jestem ciekawy, jakie tu zabawki są.
Tools, ja normalnie.
A nie, zabawki to toys.
Klucz, piątka. Pa, i widziałeś? Pa, zobacz. Jak to Jade jest. Widzisz? To ta typiara. No, widziałeś? Jak ona to kids...
Jak ja ją...
<laughs> Jak ona to kids...
Kurwa!
Kids boxer, kurwa. <laughs> Kids boxer. Boxer.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną.
Ja pierdolę.
Mamy ruszyć do następnego zrzutu, który ma mieć miejsce tuż przed zmrokiem.
Kolejna gadka. Co mam zrobić?
Jade pokaże mi co i jak. To będzie krępujące.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną. Mną, czyli 31 numer. Ty jak przeczytasz, to będzie 32.
Kurwa, ja... Ja nic takiego nie widziałem. Ty. Jak mnie w chuja tu zrobili.
<laughs> Jak idę do sklepikarza. On klucz mi... Ty bierz te rzeczy normalnie, jak on klucz piątkę daje za darmo. Klucz do rur mam. <laughs>
Jak ja wytrycha mam, chyba se w dupie nim pogrzebię normalnie. No ale ty.
Co?
No dobra, co my idziemy? Co idziemy gdzieś, czy co my...
No jak my na dół idziemy. Na dół idziemy, bo tutaj mamy misję do zrobienia. Tylko jaką? A, i znowu free roam. Idziemy. Jak ja z kluczem, żabką idę. Tego. Ty też masz żabkę? Skąd? <laughs> Skopa mi chciał. Kurwa, pierdolę, taki interes. Jak on mnie na kopie chciał.
Kurwa, jak małpa skaczesz, to
Parcor. <laughs> No tak, ale wiesz. Inni gracze czekają. Co? Chciał ktoś chyba dołączyć do gry, jak ja bym go na kopię stąd wyjebał.
Ukraine.
Znowu
Szef wieży nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek.
kolorki na jęzorki.
Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka.
Ale przysiad można pierdolnąć.
Nazywa się Rais.
Mogę buta zobaczyć sobie, jak ja mam Nikę chyba.
Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić.
Albo Adibas.
Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane.
Na przykucu.
Jak dupcia pracuje, maniaczku.
<laughs> Shake that ass! Shake that ass! <laughs> Jeszcze rusza się w boki. Dobrze to zrobione jest w tej gierce, komputerówce. Jedziemy. Znajdź zrzut w kotle.
Ty, a może...
Jak tu telewizor jest. Jak ja go bierę. Normalnie.
Gdzie ty na dole jesteś?
No nie wiem, idę za tobą. O kurwa, noga złamana.
Ta?
No.
Ty tutaj. Tak ja orangutan chyba. Ale ten, w ślizgu nie możemy robić jeszcze chyba.
Kurwa, spadłem na dół. Jak ja chcę po dachu se pobiegłem.
Ja pierdalaczę. <laughs> Jak skaczesz tak, kurwa, z głową do góry ta postać robi taki jakiś tik ma. No nie wiem, co to za tik jest w ogóle. O, po rurce. Norek kanalarz, jep.
Popatrz,
<laughs> I nie ma. <laughs> Cicho, to jest misja. Na tyły wroga, kurwa. A ty masz... <laughs> Jak to wygląda, kurwa. Nie mogę, nie. Jak misja na kotle zrobiona.
Pa, a umiesz tak? Popatrz, czekaj, tam, zejdź tam na dół, jak ja ci coś pokażę.
Jak ta Czekaj, bo tu pijana kobieta na mnie chce skoczyć. Dalej. <laughs> Jak Hanka Mostowiak w kartony, kurwa. A ten już, kurwa, twardy jest. Zawodnik. <laughs>
<laughs> Jak Brucelepa.
Kurwa.
Kopa w powietrzu.
Nie mogę, kurwa.
Kurwy szybie gryzie. Jebany chuj.
Ty, ja go tu całą rodzinę przyprowadził. Tak ja ich, kurwa, nakopa. Kluczem po plecach, kurwa. Czekaj, nie mam sił.
Pa.
Jak...
Łap, kurwo.
Rzucił. A jakbym... Ty, wybuchnie! Pa, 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 pa na to, pa, pa.
Pa, pa, pa.
Kurwa, łogień, panie. Ty, uciekajmy, uciekamy, uciekamy, bo teraz wybuchło i teraz biegacze przybiegną. Już chuj jest. Teraz będą biegacze, ty.
Dobra, dobra, ja idę do tego Objective'a, bo to chyba lipa.
W kotle ląduje 3/4 zrzutu.
No ja też.
Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
Bo ja z tego co zauważyłem, im dłużej stoisz w jednym miejscu, tym jest gorsza lipa, nie?
No bo to gówno się schodzi. Tak samo jak strzelisz z pistoletu, coś wybuchnie, to zaraz kurwa się zlatuje to gówno i...
Jade, zbliżam się do strefy zrzutu.
Schronienie i czekaj. Z naszych obserwacji wynika, że większość zrzutów ląduje dokładnie w tym rejonie.
Czekaj. Ja save pointa robię. Będziemy mieli save pointa tutaj, jak się wysypiemy gdzieś. Tylko że trzeba chyba oczyścić z tych kurew, no. Pułapkę świetlną aktywowałem. Pa, głowę mu uciąłem, jebana mać. Ty też masz slow-mo, jak miałem przed chwilą, tak? Czy nie? Chuj go, kurwa, strepa go. Dawaj go, zrzucamy Menela z tej imprezy, wypierdalamy chłopa.
Get out of here right now, man.
Gerara, kurwa, lecisz na łeb, pa. Ty na swoich wpadł. Aha, jeszcze są niżej gdzieś. Ty Pa, wchodzi chłop.
No ale dobra.
Kurwa, ty biegacz! Ten biegający cwel szybki, to one się wspinają.
No dobra, ale czekaj, znajdź rzut, ale to my na dole mamy ten rzut, tak? Czy gdzie to jest?
Tak, tylko że my mamy... Też możemy sobie zrobić tu save pointa, czyli jak się wysypiemy, będziemy się tu odradzać. Tylko musimy najpierw oczyścić teren z tych paskud. O, części metalowe miał w sobie. Kurwa.
Dobra, broń sem naprawiłem, ale nie...
Jeszcze jeden jest gdzieś na górze, podobno.
A tu coś użyć można.
Wskaźnik.
O, jak pajak, ja korka wkręcam, normalnie.
<laughs> Elektryk wysokich napięć. Ty, mam tu cwela. O tu. Kurwa, jakie uniki robi ten biegacz. No trepa go.
To on?
Dawaj go w tym kącie, kurwa, jak Tyson.
Gerara, człowieku, na dół. Na szlak.
Ty, jak on twardy chłop.
Na chuj.
Pa, złapał się? O, on sobie odród łeb rozbił. Dobra, mamy save pointa, to chodź i potem zrzut. Jest zrzut. Mamy go, chodź. Tam świeci się aż. Ja pierdolę, jebłem z góry.
7 hapsa mam, trochę lipa.
Ja się muszę uleczyć 36.
Znalazłem skrzynię. Wygląda na całą. Sprawdzę, co jest w środku.
Jak ja bandaże sobie.
O pierdolę, nie wchodź tu, nie wchodź. <laughs> Za dużo chłopa, tam jest za duża impreza. Jak tu wejść na dach? By się przydało wejść na ten menelski dach, bo tam mamy tego. Zrzut i... A.
Kurwa, ja pierdolę, ty, jak ja chyba zginę.
Jak ty się nie możesz dać. Wskakuj na górę. Ta z chałupy wyskoczy.
O, jest lipa.
Ja zrzut zbieram.
Jest lipa. Ty, Maniek, kurwa.
Aha,
Jest lipa.
O, biegnie za tobą, o kurwa, biegnę za... Zajebałem 16 hapsów mam, bo zabił mnie. Ja pierdolę. Spadłem na zombiaka i chuj.
No dobra, ty.
Weź mu strepa zajeb.
Ja... Ale ty, to...
Bo ja leżę i kwiczę, kurwa. Do, dzięki, jak... O kurwa, ty impreza. Subaru impreza. Palimy wroty stąd na lewo. Musimy oflankować jakoś to gówno. Myślę, że tu.
Ja wcześniej tu wlazłem, ale co my tam na dach gdzieś mamy iść?
Ta, po zrzut. Tylko że tu się te biegacze kurwa gdzieś zlazły, słyszę z tego. Tam te dźwięki ich. Kurwa.
Dobra, ma. Oczekiwanie na innych graczy. Ty, jak on idzie, ty kurwa, chamie, wypierdalaj stąd, człowieku, kurwa.
Idę, idę. <laughs>
<laughs>
Otwieramy to. Ja pierdolę.
A ja akurat kątem oka patrzę, a ty na trepa go.
Oho. Jak my tu nic nie mamy.
Jak tu chyba F-16 leci. Pa.
Tupolew, kurwa, ze Smoleńska, chłopak.
Tu
<laughs>
Putin zrzuca, kurwa, racje żywnościowe.
Wylądowały jednak gdzie indziej, ale i tak jesteś niedaleko. Zgarnij je, zanim zrobi to ktoś inny.
Normalnie my zgarniamy to. Ale zgarniemy te...
Tylko że jest... Powiem ci, wiesz co, ja to bym, kurwa,
No.
jakiś coś na apteczki poszukał, bo to kurwa lipa będzie, nie? Tak bynajmniej mi się tak wydaje.
To może jak zbierzemy w następnym odcinku te paczuszki, to poświęcimy trochę czasu na exploring.
Aha, no dobra, dobra.
O, i to będzie elegancko.
Kurwa!
<laughs>
Uważaj!
Chuje, dajcie zakończyć, poszedł.
Gerara, człowieku, wypierdalaj stąd.
Jak to twierdza jakaś jest.
Kurwa, pojebało cię o...
Pa następny. Mam nadzieję, że filmik się podobał, kurwa.
Gdzie on jest? Ty.
Ale jeszcze nie możemy zakończyć, bo jesteśmy pod ciągłym atakiem.
Jak ja go za...
Ty. Uważaj, ty z młotkiem, kurwa.
Ty jeszcze jeden.
No, poszedł.
Tak.
Ty.
<laughs>
<laughs> On wchodzi. Natrepie go, kurwa. Kurwa, dziadu. Poszedł. Idziesz stąd. Tu też jakiś był zrzut, ale nas wychujali. Dobra. O, wzrost jeszcze poziomu zwinności. Przyda się, bierę.
No, zajebiście.
O, dobra. Nie ma zombiaków. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Kurde, w następnym łapa w górę musi być.
Tak jest, łapa w górę, please like, subscribe and share.
W następnym odcinku idziemy po dwa zrzuty, który Tupolew zrzucił.
Kurwa.
No i to tyle. Dzięki za oglądanko jeszcze raz. Trzymajcie się, cześć!
Nara. Nara.